Pięć w karbomacie. No, węgiel brunatny i będzie ciekawie, kochani. Do borówki wrócimy, ale wypada rozpocząć z jagodą kamczacką, bo ona też ma swoje pięć minut w roku. Spójrzcie, w pełni kwitnienia, dwunastego kwietnia i już widzimy rosnące te ogóreczki zielone. To są właśnie już rosnące owoce. To jest pierwszy owoc pod chmurki, kochani. Też jako ciekawostkę, dwanaście lat temu malutkie sadzoneczki jagody kamczackiej tutaj posadziłem kolekcję odmian, no bo też widziałem ogromną przyszłość w tej uprawie przed borówką i widzicie, to właśnie doświadczenie. Dobrze, że tylko tyle posadziłem. Ogólnie owoc wspaniały, bardzo zdrowy, ale w uprawie bardzo trudny, bo ten zbiór, no już będę wam pokazywał, więc obserwujcie, trudno się narywa tą kamczacką, malutki owoc opada. No, ma parę minusów, ale na pewno tutaj, jak będą te owocki dojrzewały, pierwsze będą się zapalały na niebiesko, na pewno wam będę materiały nagrywał. Niech karetka pogotowia przejedzie, niech dobry Bóg ma w opiece tą osobę, do której jedzie. I słuchajcie, i był grudzień, styczeń, tutaj nagrywałem, już krzewy się budzą, satysfakcja jest, bo będę miał wam co pokazywać. Od ostatniej relacji minęło sześć dni, były przymrozki, jeszcze uszkodzeń chyba takich tutaj pogoda nie wyczyniła, ale nic nie mówię, bo mam jeszcze cały miesiąc kalendarzowy do połowy maja, gdzie te przymrozki mogą się pojawić. Za chwilę pójdziemy sadzić pierwszą odmianę Apollo na poletku badawczym, ale przed tym wszystkim co się obiecałem wam, że tą fertygację będę pokazywał bardziej profesjonalnie. Tutaj troszeczkę zrobiłem faktycznie, no tak jakby stolarz montował to mieszadło, więc wymieniłem mausery, ściana stara z przechowalni, tutaj sobie troszeczkę zrobiłem takie tło, żeby było estetyczniej. No i myślę, że tutaj też będą powstawały materiały, no o najważniejszym temacie, nie tylko w uprawie borówki, ale czy truskawki, czy maliny, bez fertygacji to, kochani, i podlewania. No to jest najważniejszy temat, więc też się cieszę, że to będę wam pokazywał. Idziemy za chwilę sadzić. No cóż, też mam tą taką satysfakcję, to uczucie, że tutaj stoję i zobaczcie, pierwszy krok, to jako tako cięcie zrobione. W tym roku podkarmimy boróweczki i tu będą właśnie najlepsze owoce, jakie można pod chmurką wyprodukować, a nawet nie owoce, a w ogóle produkt. Wszędzie mamy zanieczyszczenia, pozostałości, a nie Apollo, a Athena, Athena. Mamy Zeusa, jest i Apollo, jest Demeter, czyli mamy Apollo, Athena, Demeter, Zeus, czyli zaczniemy od kobiety, Athena.
I zaczynamy od kobiety, czyli Athena pierwsza posadzona. I słuchaj, po pięć sztuk z każdej z odmian. I teraz raz, dwa, trzy, cztery. Piąta Athena jest posadzona, gdzie dodałem karbomatu wokół korzenia. I to samo będzie z Apollo. Raz, dwa, trzy, cztery i piąty czeka na to właśnie, że posadzę. A zresztą to zaraz obejrzymy, razem zrobimy. I dalej Demeter, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Piąty Demeter będzie z karbomatem. Raz, dwa, trzy, cztery i piąty Zeus też z karbomatem. Biorę się za robotę, kochani. Za chwilę kolejną odmianę Apollo posadzę i tu właśnie z karbomatem. Więc będzie tutaj się działo. No i cóż, węgiel brunatny, no mówią, że dobrze działa na system korzeniowy. Wiele tutaj treści w internecie powstaje, więc też tutaj posadzimy. Nic nie będę bryły rozrywał, bo to powstają rany, nie powinno się teoretycznie. No i dookoła postaram się jak najwięcej tego karbomatu dodać. Też trochę pójdzie, słuchajcie, tutaj tego, co zostało wyrzucone. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No na pewno w sezonie, myślę, że na pewno wyciągniemy jedną borówkę, jedną i obok, więc będzie chyba tutaj motywacja do tego też, żeby mnie obserwować, te poczynania borówkowe. Zobaczymy. Słuchajcie, ciemno się robi, ale jeszcze może uda mi się Tobie powiedzieć to, co mi na sercu, ale i w głowie też siedzi. No bo cóż, no co kilka dni to materiał będę się starał publikować. Na pewno ta fertygacja, nawożenie, wszystko jest przed nami. Po prostu y, musicie się uzbroić w cierpliwość, bo nie chcę mówić, że w poniedziałek będzie na sto procent odcinek, bo zawsze się wszystko dzieje na odwrót. W każdym bądź razie poczekaj, pokażę Ci jeszcze taką motywację y, do w ogóle samej uprawy. Spójrz. To jest krzew borówki i tu można wiele błędów popełnić, można i źle przeciąć, można i no wiele się może dziać, ale jeżeli posadzisz super odmianę, to ona już jest tobą i to jest najważniejsze i największy błąd w uprawie to właśnie kupować odmiany słabe i później możesz najlepsze nawozy, najlepszą fertygację mieć pod słońcem, a i tak nic z tego nie będzie. Stąd moja pasja do pracy. No bo cóż, zachęcam do kontaktu, to będzie chciał sobie borówki posadzić, większe, mniejsze ilości. Tutaj właśnie na grafice jest mój numer kontaktowy, też to mnie sama przyjemność pomóc, podpowiedzieć. No i też każdy klient dla mnie traktowany jest właśnie z pasją, bo po latach tutaj pracy, no gdzie ktoś do mnie dzwoni, też jest dla mnie wielki zaszczyt i przyjemność, więc zapraszam do kontaktu, a widzów zapraszam do następnych materiałów, których tutaj się będzie działo, będzie robota. No i kto wie, no może ten rok numer jedenaście w internecie będzie przełomowy, no bo tu już jest gotowe poletko i tutaj też będę zaraz na dniach, słuchajcie, rozkładał kolejną tutaj tkaninę.
Więc też będzie się działo. Do usłyszenia, kochani. No chyba tak. Cześć.